Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 drobiazgów chciałbym Państwu po raz kolejny opowiedzieć o mojej rodzinie, ponieważ no, najlepiej się opowiada o rodzinie, a tak się mi szczęśliwie złożyło, że no, jest wystawa, która się nazywa Stanisław Felkel, obywatel miasta, a brat mojego dziadka, Bronisław Felkel, był w Kobylinie burmistrzem. Nie wiem, jak to dalej się potoczy, ale chciałbym tutaj wytłumaczyć, skąd chcę wziąć ten wątek. Tak się złożyło, że właśnie był Brunon, czyli Bronisław Felkel, burmistrzem w Kobylinie i miał chyba 7 dzieci. Druga córka jego, Kazimiera Felklówna, wyszła za mąż za Józefa Ciesielskiego, który również był burmistrzem Kobylina. No i jak to bywa w historii, jak już dziadek był burmistrzem, zięć był burmistrzem, to jeszcze na dodatek syn Kazimiery Felkel był, która oczywiście wyszła za Józefa Ciesielskiego, był również burmistrzem. Także proszę zobaczyć tutaj na tą fotografię. Tutaj akurat jest szczęśliwa rodzina Stanisława Felkla, a tu z boku siedzi ich krewna, jest to bratanica Kazimiera Felklówna i to jest kobieta, która w zasadzie łączy trzech burmistrzów, ponieważ jest córką burmistrza, jest żoną burmistrza i była matką burmistrza i chciałem to właśnie tutaj na kolejnych fotografiach pokazać. Tu jest akurat, są bracia Felkel z Kobylina, tu jest Stanisław Felkel, tu jest Brunon Felkel, tu jest Józef Felkel i tu jest Max Felkel. I właśnie ten Brunon jest ojcem tej tutaj Kazimiery Felklówny. Będąc burmistrzem, oczywiście miał różne duże zasługi dla Kobylina. No i tutaj możemy zobaczyć jego w takim artykule wspomnieniowym właśnie ze swoją małżonką. Później mamy tutaj jego zięcia Józefa Ciesielskiego, który był też animatorem życia kulturalnego w Kobylinie, oprócz tego oczywiście, że był burmistrzem, no i był właśnie zięciem poprzedniego burmistrza. I tak się składa, że tutaj jest jego syn Michał Ciesielski. No i tutaj kiedyś w Panoramie Leszczyńskiej był artykuł, że historia rodu burmistrzów Kobylina i to był fotel prawie rodzinny, bo tak się właśnie składa, że tutaj jest dziadek i wnuk. Także możemy tutaj zobaczyć właśnie panią, która łączy tych trzech burmistrzów. A nie ukrywam, że Moja tutaj opowieść o burmistrzach Kobylina jest związana z tym, że miałem przyjemność, oczywiście nie znałem wujka Bronka, ale bardzo dobrze znałem wujka Józefa Ciesielskiego i był to człowiek ogromnych standardów moralnych, był to człowiek, który przykładem swojej pracy na pewno dawał przykład innym ludziom, jak można duży, duży cel osiągnąć w swoim życiu. Również syn wujka Józefa, Michał, który w okresie Solidarności był przez 4 lata burmistrzem Kobylina, obecnie jest nauczycielem, czyli też, jakby to powiedzieć, można go stawiać za przykład, ale chciałem wrócić do wujka Józefa. Był to człowiek, który potrafił wspaniale opowiadać. Był człowiekiem, który na pewno miał bardzo wysokie standardy i dzisiaj obserwując ludzi władzy, tak się zastanawiam, czy niektórzy dorośli do zajmowania pewnych stanowisk, ponieważ no, zajmowanie pewnego stanowiska zobowiązuje do bardzo wysokich standardów i byłoby na przykład nie do pomyślenia, żeby burmistrz Kobylina na przykład zadawał się czy spotykał z ludźmi, którzy powiedzmy nie mają najlepszej opinii. A wujek Józef w swoich opowieściach no, był bardzo barwny, no, a mi on bardzo odpowiadał z uwagi na to, że był założycielem Muzeum Regionalnego w Kobylinie i powiedzmy no, też był społecznikiem, jeżeli chodziło o ochronę zabytków. Pisał dużo artykułów do lokalnej prasy, także naprawdę był takim prawdziwym kobylińskim regionalistą i niedaleko padło jabłko od jabłoni, bo jego syn również w podobny sposób, jak to by powiedzieć, rozsławia ziemię kobylińską. Także tak jak wspomniałem, dzisiejszy odcinek się nazywa Burmistrz Kobylina, ale proszę właśnie zwrócić tutaj na taką sytuację, że właśnie ta pani, ta ciocia Kazia, o której opowiadałem, to jest taką osobą, która rzadko ma tyle, tyle, tyle powiedzmy przymiotników, ale właśnie jest to, że była córką burmistrza, żoną burmistrza i była matką burmistrza, co naprawdę rzadko się zdarza w historii małych ojczyzn. Dziękuję.